Cześć wszystkim! Trafiliście do Lisich Zakamarków, miejsca, gdzie odkrywamy tajemnice światów fantasy. Dzisiaj wybierzemy się w podróż w czasie i cofniemy się o kilka tysięcy lat wstecz, czyli do czasów, kiedy na kontynencie osiedlały się pierwsze znane nam rasy rozumne. Zapnijcie pasy, bo wjeżdżamy w bardzo zakurzone zakamarki wiedźmińskiego świata. Gotowi? No to w drogę. Zapomnijcie na moment o tych nadętych Enseid, bo zanim dumne elfy postawiły swoje śliczne stópki na kontynencie, ktoś tu już urządzał parapetówkę. Co do tego, która rasa jako pierwsza osiedliła się na kontynencie, zdania są podzielone. Krasnoludzkie plotki głoszą, że to gnomy dzierżą tytuł najstarszej rasy i to one osiadły północną część kontynentu jako pierwsze. We krwi elfów wspomina o tym sam Yarpen Zigrin. Gnomy są skryte i owiane tajemnicą. I choć wizualnie są podobne do krasnoludów, to są od nich historycznie starsze. Wiadomo, że niewielkie społeczności gnomów żyły na górskich obszarach Tirtochair i Mahakamu, na długo zanim przybyły pierwsze krasnoludy. Jak ich odróżnić? Są zdecydowanie smuklejsi od krasnoludów i mają potwornie długie nosy. Serio, to ich znak rozpoznawczy. No i po zaroście. O ile krasnolud bez brody to jakaś pomyłka, o tyle gnomy nosili je albo króciutko przystrzyżone, albo w ogóle. Zero puchu, więcej szyku. Byli też niżsi i słabsi od krasnoludów, ale dorównywali im wytrzymałością, a zwinnością znacznie przewyższali. Gnomy zajmowały się głównie kowalstwem i metalurgią, wykorzystując starożytne techniki i metody do tworzenia znakomitej broni. Ich najsłynniejsze dzieło, gwyhyr, uchodziło za najlepszy miecz, jaki kiedykolwiek powstał. Część gnomów żyło później również w ludzkich miastach, gdzie ich członkowie pracowali jako jubilerzy, rzemieślnicy albo prowadzili lombardy. Młodzi często latali z kwitkami jako gońcy w krasnoludzkich bankach, ale niektórzy woleli mniej uczciwy chleb i zostawali włamywaczami lub rzezimieszkami.
Kojarzycie jakiegoś gnoma? Mi pierwszy na myśl przychodzi Percival Schuttenbach, jeden z towarzyszy Zoltana. No i mamy jeszcze jedną postać, która może Wam się kojarzyć z postacią z baśni, czyli Rumpelstilta, który według opowieści pomógł Zivelenie zdobyć koronę, żądając w zamian jej pierwszego dziecka zgodnie z prawem niespodzianki. Gdy Rumpelstelt przybył jednak po nagrodę, Zivelena nie dotrzymała obietnicy i czarami zmusiła go do ucieczki. Przejdźmy teraz do rasy, która znika z kart historii szybciej niż Geralt, gdy trzeba zmywać naczynia. Mowa o Vranach. Ich istnienie jest poświadczone głównie przez luźne wzmianki w lore gier i opowiadaniu Droga, z której się nie wraca. Jak wyglądają Vranowie? Są wysocy, pokryci łuskami i nie mają na sobie ani jednego włoska. Ale najlepsze są ich rubinowe oczy zajmujące pół twarzy i działające niczym noktowizor termiczny. A wisieńką na torcie są ich jadowite zęby, którymi mogli zatruwać broń. Nie bez powodu nazywano ich jaszczuroludźmi. Podczas rozkwitu ich cywilizacji Vranowie tworzyli szczegółowo rozplanowane miasta o charakterystycznym stylu architektonicznym, z masywnymi wieżami, murami i monumentalnymi amfiteatrami. Jednym z takich miast było Loc Muinne. Tak, dokładnie. To ta miejscówka, którą niektórzy z Was mogą kojarzyć z drugiej części gry. Kiedy elfy dotarły na kontynent, znalazły więc rozwiniętą cywilizację Vranów. I tu zaczyna się prawdziwa, brudna polityka. Dlatego, że elfy nie przyszły na kawę, tylko po to, żeby przejąć teren. Co ciekawe, bardzo długo powody zniknięcia pierwotnych mieszkańców Loc Muinne pozostawały nieznane. Elfy coś kręciły o tym, że gady same uciekły przez ochłodzenie klimatu. Ludzie, widząc zmasakrowane szkielety jaszczurów w jaskiniach, podejrzewali, że to jednak elfy urządziły im krwawą łaźnię. Koniec końców mag Ebderhena, grzebiąc w ruinach Czarnej Akademii, odkrył paskudną prawdę. Vranowie padli ofiarą, uwaga, uwaga, broni biologicznej, bakterii wyhodowanej przez elfy.
Jednym z odpowiedzialnych był niejaki Goeweth. No cóż, elfy pokazały swoje mroczne oblicze. To dość ponury rozdział historii, co nie? Niestety lepiej nie będzie. Żegnamy Loc Muinne i odbijamy na południe. Opowiem wam jeszcze parę słów o bobołakach. Kiedy gnomy i krasnoludy hulały sobie po północy, bobołaki rezydowały raczej na południu, na terenach dzisiejszego Nazairu i Metiny. Byli absolutnymi mistrzami tropienia i polowania. Znali góry i wąwozy lepiej niż własną kieszeń. Ale tutaj ważna sprawa. Nie wadzili się z krasnoludami o podziemne surowce. Oni po prostu woleli świeże powietrze od mrocznych podziemi. Mieli też rozbudowaną kulturę i bogatą mitologię z przekleństwem czarnego słońca i złą Lilith w roli głównej. A ich wygląd? Byli trochę wyżsi od krasnoludów, a ich całe ciało było pokryte gęstym futrem, zwykle brązowym lub czarnym, a u starszych osobników szarym lub białym. Małe, całkowicie czarne oczy były wprawdzie mniej sprawne od ludzkich, ale za to charakteryzowali się doskonałym słuchem. Krótko mówiąc, wyglądali jak takie dwunożne, przerośnięte bobry. Żyli w spokoju przez tysiące lat, aż tu nagle wjechał człowiek. Bobołaki próbowały się wprawdzie asymilować, ale ludzie uznali ich za potwory, które trzeba wytępić i siłą odebrać ich ziemię. Większość bobołaków została wybita. A niedobitki podobno do dziś ukrywają się w jaskiniach Amel i Mahakamu. Tak więc sami widzicie, o ile gnomy jakoś sobie poradziły z wielkimi podbojami ludzi, to jednak historia Vranów i bobołaków stała się ponurym tłem dla całego konfliktu ludzie kontra nieludzie. Zatem następnym razem, gdy będziecie przemierzać Loc Muinne w drugiej części gry, pomyślcie, że stąpacie po resztkach wraniej metropolii. A gdy będziecie mijać Mahakam, pamiętajcie, to ziemia, za którą bobołaki zapłaciły futrem i krwią. I to by było na tyle z wiedźmińskiego lorowego cmentarza, gdzie każda ruina ma swoją łuskowatą lub futrzaną historię.
Ale teraz Wasza kolej. Dajcie znać, jakie istoty z uniwersum Wiedźmina Was najbardziej intrygują. Czekam na Wasze komentarze. A jeśli ten materiał był dla Was wartościowy i chcecie zagłębić się w lore różnych światów razem ze mną, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Widzimy się już niebawem w następnym zakamarku. Do zobaczenia. Hej!